Ej, chłopaki, muszla, no bo ja chciałbym dzisiaj polatać latawcem. Chciałbym puścić wszystkie latawce, które będą. Dobra, zgadzacie się? Bardzo bym chciał, od dawna marzę. Musicie mi wszyscy się zgodzić, bo wiecie, muszę mieć zgodę od was. Czy ze mną pójdziecie, czy sam mogę pójść? Chciałbym sam, ale jeżeli wy... No, nie zgadzam się, żeby szedł sam. Musi z nim ktoś iść. Ktoś. Nie my wszyscy, albo my wszyscy. Z wyjątkiem, nie? Nie. Wszyscy będą szli. Jeżeli wszyscy, to wszyscy. Nawet ty, moja żonko. A, no dobrze. Wiecie, wszyscy będziemy szli, dobra? Wszyscy, bez wyjątków. O, oczywiście o tobie mówię, muszę. Jej, to jest moje największe marzenie. W końcu będę mógł polatać latawcem. Dobra, też się piszę, też pójdę. Zgadzasz się? Tak, ktoś musi zdecydowanie z nim iść. Czyli wszyscy my. Wszyscy bez wyjątków. Pamiętaj, Shell. Ej, ale... No dobra, ale kiedy już zaczniemy? Mały. Musisz mi coś obiecać. Obiecać, że będziesz grzeczny. Zgadzasz się? Obiecaj mi. Dobrze. Obiecuję, że będę grzeczny. Wszyscy z tobą pojedziemy, więc... No wiesz. Masz się pilnować. Dobra. No i wszystkich dobrego wpuszczamy latawca. Juhu. Dobra, to co? Hej, możemy polatać latawcami, bo chcieliśmy. Wiem, że trochę za późno, tyle, że no, nasz mały. No, bo chciałbym polatać latawcami. Macie jakiś? Jakiś fajny bardzo? Tak, mamy latawiec i... No i tak, zapraszamy. Hej, to ja mówię. I czy chcecie psaka za darmożkę na latawiec? Nie, dziękujemy, jeżeli nie jest odkażony. No dobra, jak nie, to nie. Dobra, to miłego latania. Dobra, chodźmy latać. I pamiętaj, zasubskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę. Pa, do następnego odcinka. Pa, może wy też przyjdziecie puścić u nas latawiec. Pa!